Tak, zobacz, Eldo na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną, gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo, oczyszczam miasto ze pustą głową!
Pustą głową!
A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie, cały świat pada tutaj na kolana. Zobacz, Eldo cały czas się stara, no bo obrońcy tytułu zniszczą każdego, kto fika z pustą głową.
Pustą głową!
Zniszczę wszystkich, zobaczysz, Eldo miasto wyczyści. Z tych, którzy są nie nice, ale worse, leżą na podłodze, zobacz, Eldoka zniszczy, przejdzie po nich, jak tak jak walec.
Ale worst!
Zniszczę, zostawię cię sępą, Eldo Presidento!
Eldo Presidento!
Zobacz, tak jak na Kubie Fidel Castro nigdy nie skończę, bo cały czas mikrofon włączę, nikt mi go nie odetnie. Zobacz Eldo K, więc zobacz teraz, sprawdź tu w programie skład Erdo i Red. Zobacz więc na wolnych majkach nigdy to nie kończy się. A Eldo pozdrawia wszystkich, peace yo!
Dziesięć! Wow! Wow!